W nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób przebić się przez sekretarkę i dostać się do osoby decyzyjnej podczas dzwonienia na zimno. Jaki jest największy problem, jeśli chodzi o dostanie się do firm i sprzedanie im swojego produktu? No oczywiście największym problemem jest przebicie się przez sekretariat, który jest specjalnie szkolony w tym celu, aby nie wpuszczać takich jak Ty do osób docelowych. Dlaczego? Ponieważ chce szanować ich czas. Oni zatrudnieni zostali do tego, aby rozwiązywać problemy w firmie, a nie do tego, aby odbierać telefony od telemarketerów. Tak więc trzeba się wykazać nie lada sprytem, umiejętnościami, aby potrafić się przez tą sekretarkę przebić do osoby, z którą możesz nawiązać jakąś fajną relację i umówić się na spotkanie. Czy to jest możliwe? Jak to zrobić? Oczywiście, że to jest możliwe. Musisz tylko wiedzieć o kilku bardzo ważnych rzeczach.
Jesteś przedsiębiorcą, sprzedawcą lub zarządzasz działem sprzedaży? To świetnie! Mam dla Ciebie sposób, jak za pomocą telefonu zwiększyć sprzedaż w Twoim biznesie nawet o 30% w ciągu kolejnych 6 miesięcy. Wejdź na bezpłatny webinar, na którym zdradzę Ci, na czym polega mój autorski sposób prowadzenia rozmów handlowych z klientami, w którym zaczniesz umawiać nawet 7 na 10 spotkań przez telefon. Zero lania wody, tylko praktyczna wiedza podana w bezpośredni i prosty sposób, abyś już kolejnego dnia mógł ją wykorzystać w swojej pracy i zwiększyć sprzedaż. Zapisz się teraz i od jutra sprzedawaj więcej.
Po pierwsze, musisz rozumieć, dlaczego ta sekretarka nie przepuszcza Cię dalej. No dlatego, ponieważ takich telefonów jak od Ciebie, ona odbiera w ciągu dnia kilkanaście, kilkadziesiąt. I gdyby wszystkie telefony miały być kierowane do prezesa, do dyrektora marketingu, dyrektora finansowego, to oni nie robiliby nic innego, tylko rozmawiali z telemarketerami. A jak wiesz, w dużych firmach, no, tych zadań jest dużo więcej niż rozmowa z telemarketerem. Tak więc sekretariat został wyszkolony, aby nie wpuszczać, aby filtrować spam telefony. A więc Twój pierwszy problem jest taki, że jeśli zostaniesz zakwalifikowany do spamu, niestety nie zostaniesz przepuszczony dalej. Musisz już w tych pierwszych kilkunastu sekundach rozmowy udowodnić, że jesteś inny niż telemarketer. A co za tym idzie? No potrzebujesz po prostu rozmawiać w inny sposób. Nie tak mechanicznie i skryptowo, tylko jak człowiek, po ludzku. Sekretarka to też człowiek. To człowiek, który no niestety, ale wykonuje bardzo niewdzięczną pracę, ponieważ musi umieć być asertywnym. A tym samym no, ma bardzo dużo stresu, bo kiedy napotka na chamskiego sprzedawcę, który za wszelką cenę chce jej udowodnić, że ona tam po prostu siedzi, nic nie robi i musi go przełączyć, ponieważ on dzwoni z najważniejszym tematem do prezesa, to ona dla własnej satysfakcji i też dla podniesienia prestiżu swojego stanowiska będzie chciała udowodnić, ha, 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 to ja tu rządzę.
I tak Cię nie przepuszczę, cokolwiek byś mi nie powiedział. Nie możesz antagonizować w rozmowie, nie możesz budować komunikacji, która prowadzi do konfliktu. Potrzebujesz zdobyć sympatię sekretarki. Jak zdobyć sympatię? No znowu, począwszy od tych najprostszych elementów. Po pierwsze, uśmiechać się. Uśmiech zawsze sprawia, że rozmowa staje się luźniejsza i lżejsza. Po drugie, jeśli tylko jest taka możliwość, zwracać się do niej po imieniu. A to jest bardzo proste, wystarczy słuchać uważnie, jak pani odbiera telefon i się przedstawia, mówiąc: dzień dobry, Janina Kowalska z tej strony. A więc ty, mówiąc do sekretarki, już używaj jej imienia. Dzień dobry pani Janino, Karol Froń z tej strony. Kiedy przedstawisz temat, z jakim zadzwoniłeś, używając oczywiście fajnego haka na uwagę, o których mówię w innych nagraniach, musisz sprawić, aby sekretarka poczuła, że jeśli nie przyłączy cię do osoby decyzyjnej, to jej firma coś straci, a finalnie ona straci. Co straci? Straci szansę na dobry biznes, straci szansę na zwiększenie przychodów, straci szansę na oszczędności, straci szansę na wejście w jakiś fajny temat, o którym na przykład konkurencja nie wie. Co straci? Ty musisz wiedzieć, co ona straci i też trzeba jej o tym powiedzieć. Ale nie agresywnym komunikatem, tylko znowu w pozytywny sposób. Pani Janino, zdaję sobie sprawę z tego, że takich telefonów jak ten odbiera Pani kilka, kilkadziesiąt w ciągu dnia. I zdaję sobie sprawę, że nie przepuszcza Pani do osób decyzyjnych takich sprzedawców. Ale proszę mi zaufać, w tym wypadku ja mam naprawdę coś, co może pomóc Państwa firmie i tutaj wstawiasz zwiększyć przychody, zmniejszyć koszty, rozwinąć skrzydła na rynku, pokonać konkurencję i tak dalej. Jeśli Pani pozwoli mi przełączyć się, porozmawiać z tą osobą decyzyjną, czyli z dyrektorem marketingu, czyli z dyrektorem finansowym, czyli z dyrektorem utrzymania ruchu, to ja Pani gwarantuję, że jeszcze on Pani podziękuje, że taki fajny deal Pani przyniosła do pracy, do firmy. I to jest coś, co już zasiewa takie ziarnko w głowie Pani Janiny, która myśli sobie, no z jednej strony każdy tak może powiedzieć i to wcale nie musi być prawda, ale z drugiej strony co jeśli to jest prawda? I co jeśli ja nie wpuszczę tego pana Karola do firmy i my stracimy tego deala? To potem się nasłucham od dyrektora. Pani Janino, czemu pani mnie nie przełączyła? Z trzeciej strony, jeśli naprawdę nasza firma zyska, no to potem pan dyrektor przyjdzie do mnie i powie: Pani Janino, ale fajnego deala pani załatwiła, dziękuję, oby więcej. Zasiewasz ziarnko, to ziarnko ma kiełkować. I gwarantuję Ci, że większość sprzedawców nie używa tego, co ja teraz powiedziałem. A więc tym samym Ty się już na dzień dobry wyróżnisz. Pokażesz, że nie jesteś kolejnym spamowym, call centerowym telemarketerem, tylko człowiekiem, który naprawdę ma coś wartościowego do przekazania. Idąc dalej, bardzo dobrze działa, kiedy prosisz sekretarkę o pomoc. Czyli dzwoniąc, nie zakładaj z góry, że Ty jesteś panem, a ona jest osobą, która ma Ci usługiwać, tylko wręcz odwrotnie. To Ty jesteś osobą petentem, która o coś prosi, a tu jest pani sekretarka, która łaskawie może Ci to dać bądź nie. I włóż swoje ego do kieszeni, włóż swój honor do kieszeni, po prostu przyjmij rolę człowieka, który o coś prosi.
A więc zwyczajnie tak powiedz. Pani Janino, bardzo mi na tym zależy, proszę mi pomóc. I to zdanie możesz użyć na samym początku, dzwoniąc już. Pani Janino, kontaktuję się w takiej sprawie, proszę o pomoc, ponieważ nie wiem, z kim mogę o tym rozmawiać. A my jako ludzie uwielbiamy pomagać, uwielbiamy czuć się potrzebni. A więc pani sekretarka, kiedy słyszy komunikat proszę mi pomóc, czuje, że ona jest górą i to ona rozdaje karty. I teraz może ci pomóc albo nie musi, ale to ona decyduje. A to jest najważniejsze, żeby to ona zdecydowała, nie ty. Idąc dalej, doceń panią Janinę. Pani Janino, zdaję sobie sprawę z tego, że wykonuje pani kawał ciężkiej roboty. Powiem szczerze, ja bym tak nie potrafił. Nie umiałbym odbierać tylu telefonów i być takim asertywnym jak pani. Naprawdę panią podziwiam, bo wie pani, jak to jest. Zawód sekretarki jest niedoceniany. Wszyscy myślą, że to jest prosta praca, odebranie dokumentów, wykonanie kilku telefonów, wypełnienie jakichś papierków i kropka. Ale pani dobrze wie, jaka to jest ciężka robota, ja panią podziwiam i naprawdę jestem pełen uznania. I kiedy wyrazisz podziw i uznanie dla pracy pani Janiny, to pani Janina <laughs> dostanie coś, czego nie dostaje na co dzień. Bo inni sprzedawcy, którzy dzwonią, chcą tylko jednego. Chcą osiągnąć cel. Ją traktują jako intruza, którego trzeba zwalczyć i przejść dalej. A ty pokazujesz, że to ona jest ważna, że ona nie jest intruzem, że jeśli ona cię przepuści dalej, to wykona świetny uczynek, zrobi kawał dobrej roboty, a ty będziesz jej dozgonnie za to wdzięczny. I teraz te elementy wszystkie, jeśli złożysz sobie w jedną wielką całość i zrobisz z tego tą początkową formę rozmowy, czyli próbę dotarcia do osoby decyzyjnej, to gwarantuję Ci, że zobaczysz szokujące efekty. Szokujące. Jeśli masz ochotę dowiedzieć się więcej, w jaki sposób umawiać spotkania z klientami na zimno, czy też po prostu przez sekretarkę przechodzić dalej, zapraszam Cię na moją Akademię Sprzedaży, gdzie masz kilkadziesiąt godzin materiałów, między innymi o tym, jak umawiać spotkania, ale też o tym, jak radzić sobie z obiekcjami klientów, jak zamykać sprzedaż podczas takich rozmów na zimno, w jaki sposób budować wyobrażenia, chęć posiadania danego produktu, jak wizualizować w głowie klienta. Jest tam masa technik sprzedaży, negocjacji i perswazji. Jest to materiał kilkudziesięciogodzinny, zebrany w wygodnych kilku-kilkunastominutowych filmach, który pomoże Ci stać się wybitnym sprzedawcą zupełnie od zera i to na zimno. Zapraszam Cię serdecznie, dzięki za obejrzenie. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj mój kanał, link do platformy masz pod tym wideo. A ja Cię pozdrawiam i do zobaczenia.